Hej kochani, kochane, dzisiaj do Was przychodzę w takim zestawie. To będzie taka migawka. Tą bluzkę znacie z tego odcinka, który jest zatytułowany Dziś boho. To jest ta z tymi pomponikami, ale dzisiaj, ponieważ wyszło słońce, jest naprawdę ładnie ciepło, a trzeba korzystać z lata, pomimo tego, że kalendarzowa jesień, dziewczyny, ale póki jest ciepło, korzystajmy i jeszcze możemy wykorzystać tą odzież letnią do pojawiania się na powietrzu. Także zobaczcie, ja mam dzisiaj tą bluzkę. Ja mam na sobie dzisiaj taki beżowy biustonosz, ramionczka upuściłam. One są tutaj, zobaczcie, pod spodem, to wcale mi tak naprawdę, ja się tak nauczyłam chodzić, to mi kompletnie nie przeszkadza. O, tak trochę sexy. Ramiona odkryte, taka bluzka hiszpanka. I zobaczcie, ten pasek, który tak naprawdę mówiłam Wam właśnie o tej szafie kapsułowej. Ja mogę te ciuszki, które mam, mogę łączyć je ze sobą i komponować różne zestawy. Ta bluzka była w połączeniu z długą pomarańczową spódnicą z Falban, a dzisiaj zakładam ją do pomarańczowej, takiej krótkiej na pół uda. Ten pomarańcz jest identyczny jak pomarańcz mojej ściany praktycznie. I mam dla kontrastu różowe klapeczki. Mogłyby być te neonowe pomarańczowe, ale ze względu na to, że bluzka jest taka amarantowa, więc stwierdziłam, że mogę tutaj założyć dla takiej równowagi te moje żarówiaste neonowe klapeczki, dziewczyny. I tak, pokażę Wam, dzisiaj mam tak trochę więcej bransoletek. Róż to tylko jest tutaj po boczkach. Tu jest ten ciemny, tu jest ten jasny. Tutaj mam dwie takie, jedną szerszą, drugą troszeczkę węższą. Chcę trochę urozmaicenia, mogłabym tu mieć też czerwona by pasowała, ale ze względu na to, na ilość bransoletek, jakie mam, to jednak trzeba urozmaicać, żeby mieć coś nowego na ręce. Na drugiej jeszcze nic nie mam i też się zastanawiałam, co założyć. I tak powiem Wam, pomyślałam, biorąc pod uwagę tutaj teraz mój talerz. Patrzcie, mój talerz z bransoletkami i to nie wszystko. Jeszcze mam w szufladach, w szufladzie.
Także zobaczcie, tutaj to idealnie właśnie ta pomarańczowa, żeby coś było do spódnicy. Do spódnicy. Mogłaby być i tutaj te ja sobie założę właśnie te moje dyżurne turkusowe też. Zobaczcie, mogły być te różowe, bo ja jeszcze tej bluzki nie robiłam, więc mam te różowe bransoletki. Ale ze względu na to, że w pasku jest ten taki turkusik, to będzie idealnie się komponować ten kolor z kolorem na pasku. I oczywiście też jeszcze póki słońce, póki ciepło, kapelusz idzie w ruch. I powiem Wam, że zastanawiam się już nad kupnem jesiennych kapeluszy. Mam nawet upatrzone dwa na Allegro, które chcę kupić, żeby też sobie je przyozdobić, bo one są jak gdyby podstawa tylko w stanie surowym, ale też chciałabym je po prostu stworzyć taką, jakbyśmy to określili, swoją markę, swój styl, żeby one były w moim stylu. Także zobaczcie, tak naprawdę wszystko tworzy całość, bo tam są też te pomarańczowe kwiatuszki. Wszystko po prostu się łączy. Także ten kapelusz mój jest ponadczasowy, nawet nie muszę tej szarfy zmieniać, bo już się zastanawiałam, ale to na przyszły rok już pomyślę, żeby tak to zorganizować, aby na przykład szarfę jeszcze zrobić w turkusie, bo to też by było ciekawie. I tak wracając, słuchajcie, znowu do pierścionków. Dzisiaj sobie założę, mam taki srebrny, pozłacany z turkusem. Z turkusem, który chyba miałam na ostatnim nagraniu. Jeśli tak, to nagranie Różowa Pantera. Tak niektórzy na mnie mówią. Tak gwoli ścisłości. No mógłby się tak kanał nazywać Różowa Pantera. Też nie pomyślałam. No ale może przyszłościowo. I zobaczcie, ten z turkusem, który równoważy to, co jest na drugiej ręce, a na drugą rękę założę sobie na środkowy palec ten pomarańczowo-różowy plastikowy, który mam, który świeci w ciemności. Także zobaczcie, i tak naprawdę jestem gotowa do wyjścia. Torebkę też się zastanawiałam, dziewczyny, jaką założyć. I tak sobie pomyślałam, że Może założę, wezmę właśnie tą moją Dolce Gabbana, też kupiona w second handzie, to na pierwszych nagraniach o niej mówię, za ile, co i jak, bo akurat nie potrzebuję nic dużego, a ona rewelacyjnie tworzy nam całość. No i wprowadza trochę, słuchajcie, takiej mozaiki. Tutaj bardziej jednolito, tutaj taką torebeczkę, tak? I jak widzicie, dziewczyny, możemy podbijać świat. I do czego Was zachęcam? Róbcie coś dla siebie, dbajcie o siebie, rano uśmiechajcie się do siebie, mówcie do siebie miłe słowa w lusterku, bo jesteście dla siebie najlepszym przyjacielem i ze sobą zostaniecie do końca życia. Wy będziecie ze sobą do końca życia, bo i tak chciałam troszeczkę jeszcze wspomnieć, że często szczęście, uważamy, że szczęście przyjdzie do nas z zewnątrz, otrzymamy je od kogoś, dzięki komuś, dzięki czemuś, dzięki jakiejś rzeczy będziemy szczęśliwsi, szczęśliwsze, a prawda jest taka, że szczęście możemy wypracować tu sobie sami i nikt nam go nie zabierze, bo jeśli nie jesteśmy szczęśliwi z jakiegoś powodu i utracimy ten powód, to jesteście świadomi, co w tym momencie może się z człowiekiem wydarzyć. A jeśli dbamy o własne szczęście i rozwijamy szczęście, pracujemy nad własnym szczęściem, bycia szczęśliwym z samym sobą, kiedy czujemy się dobrze sami ze sobą, nie musimy oczekiwać tego od osoby trzeciej, od partnera, męża, kogokolwiek, bo jesteśmy szczęśliwi sami ze sobą. I do tego Was zachęcam. Są takie tematy, można pogrzebać na internecie, poszukać, czy na YouTube, kochanie siebie, bo to wszystko szczęście, dbanie o swoje wewnętrzne szczęście wypływa najpierw, jak gdyby tym fundamentem jest pokochanie siebie. Ja odstawię torbę, bo ja dużo rękoma ruszam. Jest pokochanie siebie i jeśli pokochamy siebie, i to, co Wam na którymś nagraniu mówiłam, to jest akceptacja siebie, akceptacja swoich wyborów, nie oskarżanie siebie, bycie dla siebie przyjacielem, a nie wrogiem. A najczęściej, często się zdarza tak, że jeśli nie mamy tej świadomości, to jesteśmy wrogiem sami dla siebie, obwiniamy siebie, oskarżamy siebie za to, że wdepnęliśmy w jakieś sytuacje, jakieś relacje, a jeśli spojrzycie od tej strony, Nie od strony ofiary, tylko od tej strony, że to była lekcja, którą przeszliście, którą mieliście przejść, by być bogatszym w doświadczenia i odważnym w działaniu i w podejmowaniu decyzji. I na tym to wszystko, kochani, polega. Jeśli od tej strony zaczynamy patrzeć na nasze życie i to, co się zadziało w naszym życiu, to łatwiej nam udźwignąć ten ciężar, tak symbolicznie. Łatwiej sobie, to już nawet nie jest ciężarem, bo to jest ciężarem do momentu uświadomienia sobie, że tak naprawdę my jesteśmy odpowiedzialni za to, co wydarzyło się w naszym życiu. I jeśli tu trafią osoby, które może nie są w temacie fizyki kwantowej, to może Wam być trochę trudniej to zrozumieć, ale jeśli mamy otwarty umysł na taką wiedzę, to to do nas samo przychodzi. Być może kiedy trafiliście tu na mój kanał, to właśnie z tego powodu, że może akurat Wszechświat pokazuje Wam, że dobrze jest zainteresować się tym tematem, wejść w ten temat i przekonać się na własnej osobie, czy to rzeczywiście tak działa. Bo jeśli kochamy siebie, jeśli jesteśmy na wysokich wibracjach, to jesteśmy jak magnes. Jesteśmy jak magnes i zaczynamy przyciągać, tak jak kwiaty, które kwitną w ogrodzie, nie zastanawiają się nad tym, czy przylecą do nich motyle i pszczoły, czy nie przylecą. Po prostu one rozkwitają swoim pięknem. Każdy kwiat na swój sposób jest inny i tak samo i my różnimy się wyglądem, figurą. Ja tu mówię teraz o kobietach, sposobem ubierania, ale każda z nas na własny sposób jest, na swój sposób jest takim pięknym kwiatem w tym ogrodzie wszechświata i jeśli my to czujemy, to inni też to poczują. To inni też będą w was to widzieć. I o to właśnie chodzi. Chcesz zmienić świat, zmień siebie. Zmiana się zaczyna od wewnątrz, od naszego wnętrza. Także serdecznie Was zachęcam do takiego patrzenia, słuchajcie, takiego spojrzenia na życie, na siebie, bo wtedy dzieją się cuda i tak jak kwiaty, które rozkwitają w ogrodzie, przyciągają pszczoły i motyle, tak my zaczynamy przyciągać ludzi jak magnes. Nie tylko ludzi, ale z wszechświata, bo wszystko jest energią i pieniądze są energią.
Wszystko wokół. To są wibrujące cząsteczki. My siebie widzimy jako fizyczne postacie, materialne, to co jest wokół nas, tak na sposób ziemski, ale na sposób duchowy, na poziomie, słuchajcie, fizyki kwantowej, my jesteśmy wibrującymi cząsteczkami. I teraz w zależności od tego, na jakim poziomie wibracji jesteśmy, przyciągamy też odpowiednie sytuacje i ludzi do siebie, ale też im wyższe nasze wibracje, tym może być tak, że pewne osoby, pewni ludzie będą odsuwać się z naszego życia. Ale to nie znaczy, że z nami jest coś nie tak. Po prostu chcę Wam powiedzieć, że to wygląda w ten sposób, że w tamtej rzeczywistości, w której byliśmy, na tamten czas były potrzebne nam te osoby. One po prostu były, ale kiedy my się rozwijamy, przemieszczamy, to te osoby same odchodzą z naszego życia, odchodzą, tracą się gdzieś, znikają. No może po jakimś czasie się pojawią, ale ogólnie, jeśli spojrzycie z tej perspektywy, to łatwiej będzie Wam się pogodzić z pewnymi relacjami, które się zatraciły czy zatracają. Także, a chcę Wam powiedzieć z własnego doświadczenia, dziewczyny, że tak jak na przykład jedna osoba czy dwie, bo to się zdarza, odsubskrybowywuje mój kanał, to na jej miejsce, jak ostatnio miałam, przyszło 50. Na początku po niedługim czasie przyszły 4, a po paru dniach ja mam ponad 50 więcej, 50 subskrypcji więcej. Ja nie mówię teraz o tym kanale, na którym teraz jestem, tylko ten drugi, ale tak to wygląda. Także nie ma co się przejmować. Nawet jeśli ktoś odchodzi z naszego życia, to w jego miejsce pojawiają się nowe, wspaniałe, piękne osoby. Ale każdy z nas jest istotą jedyną w swoim rodzaju, niepowtarzalną i nie powinniśmy oceniać nikogo, oskarżać, bo tak naprawdę to, co się dzieje w naszym życiu, to, co Wam wcześniej powiedziałam, to jest projekcją naszego umysłu z poziomu podświadomego. Tylko my, jeśli mamy już wiedzę i możemy działać na poziomie świadomym, to już my sami kreujemy swój świat, który może być cudowny i piękny. A nawet jak obecnie mamy zawirowania i burze, To znaczy, że wychodzą w tej rzeczywistości, pojawiają się nasze stare przekonania i to, co my myśleliśmy na swój temat i na temat innych. Ale teraz już, jeśli mamy inną świadomość i wiemy, że jesteśmy Bogiem własnej rzeczywistości, że my mamy moc kreowania swojego życia, to już z poziomu świadomego jesteśmy w stanie nawet w pewnym sensie kontrolować nasze myśli i słowa, bo myśli mają moc sprawczą i się też materializują. I jeśli nawet jesteśmy już świadomi, że coś negatywnego kręci się w naszej głowie, pojawia, warto to przetransformować o 180 stopni i skupić się na pozytywnych stronach. Także polecam Wam serdecznie, zobaczcie, prawie 17 minut się uzbierało, a ja chciałam to nagranie połączyć z innym. Zobaczymy, zobaczymy, może coś się jeszcze wykluje i to nagranie będzie trochę dłuższe. W takim razie do miłego zobaczenia. Ja się wybieram, wychodzę w tej chwili z domu. Wszystkiego dobrego Wam życzę i może zobaczymy się już za chwilkę. Na razie, pa, pa! Kochani, ja na chwilkę, wyobraźcie sobie, nie mogę żadnego przelewu zrobić. Chcę doładować telefon, chcę doładować sobie apkę mobile, jeśli chodzi o komunikację miejską i nie mogę. Wiecie co, muszę, tak naprawdę muszę jechać, to mi trochę pokrzyżowało plany, muszę jechać do banku za chwilę i to załatwić. Mam nadzieję, że mi się uda. Słuchajcie, dziewczyny, mam nadzieję i chłopaki, jeśli się tu pojawią, mam nadzieję, że mi się to uda, bo wiecie co, ślęczę w domu, próbuję to zrobić i nie mogę. I nie dostaję SMS-a. Ja miałam ustawienia, bo chciałam SMS-y, żeby mi przychodziły na potwierdzenie transakcji z kodem i się okazało, że one się potraciły. Ich nie ma, muszę znowu jechać do banku i to załatwić. Kochani, i powiem Wam tak, byłam w tym banku i się okazało, że tak naprawdę pracownik banku nie był w stanie od razu czegoś zrobić, naprawić całej tej sytuacji, tylko wysłał jakąś informację, która ma się dostać do centrali, czy już się dostała. I zobaczymy, co z tym będzie. A jak nie, to zmienię bank. Słuchajcie, szukajmy, szukajmy, to samo przypłynie, <laughs> samo przypłynie do nas, także Wiecie, no, na obecną chwilę się tym za bardzo nie przejmuję, aczkolwiek tworzą się z tego tytułu pewne niedogodności, ale to też czegoś nas uczy i mnie przede wszystkim. Także przyjdzie czas, jak to rozkminię, to też dziewczyny i chłopaki, którzy się tu pojawiają, też się o tym dowiecie. W takim razie szczęśliwego popołudnia, wieczoru, nocy albo poranka Wam życzę i do kolejnego razu, kochani. Buziaki, pa!